Cześć, witam wszystkich. Z racji tego, że do Polski przychodzą znowu upały, pokażę Wam fajny pomysł na ochłodzenie się. Będziemy potrzebować arbuza i czerwonej galaretki. Zagotowałem już sobie ponad 400 ml wody i wlewam teraz do miseczki. W tym rozpuszczę dwie galaretki. Staramy się sypać powoli, wtedy łatwiej nam będzie ją rozpuścić. Teraz, gdy galaretkę mamy już dokładnie rozmieszaną, stawiamy ją na razie sobie na bok, żeby trochę nam przestygła. Teraz musimy wziąć, przekroić arbuza. Staramy się to zrobić w miarę w połowie, tylko tak, żeby stał równo. Czyli w tym wypadku będę ciął gdzieś tutaj. Teraz wyjmujemy cały miąższ z arbuza. Przekładamy do durszlaka, żeby sok nam ściekał do miski, a pestki wykładamy sobie na talerzyk, tak żeby nie było. Staramy się zostawić fajne jakieś kawałki w miarę duże, żeby to później ładnie nam wyglądało. Odstawiamy nasz durszlak z naszym arbuzem na bok. Bierzemy naszą galaretkę, która już trochę przestygła i wlewamy sok z arbuza do środka. Dokładnie mieszamy. Wlewamy naszą galaretkę do środka wydrążonego arbuza i dorzucamy kawałki arbuza. Tak przyrządzonego arbuza wstawiamy do lodówki, aż zastygnie nam galaretka. Możemy też na przykład dodać sobie w wersji dla dorosłych trochę alkoholu. Wtedy będzie to dodatkowa atrakcja na imprezie. Tak oto wygląda efekt końcowy. Teraz przekroję i pokażę Wam, jak to wygląda. Mam nadzieję, że przy takim jedzeniu upały będą Wam mniej doskwierać. Jeżeli podoba Wam się ten pomysł, spróbujcie wykonać go sami.